Trzymaj.
Kolejną rzeczą, <laughs> którą zauważyłam już, już nie na Facebooku, nie na Instagramie, e, tylko właśnie w Bookmacherze telewizji Skawina, em, projektuje pani stroje.
Mhm.
Szyje pani stroje.
No, szyję, szyję. Mhm.
Szyje. E, I czy właśnie one są e, wymyślone, zaprojektowane e, przez, przez ciebie, czy, czy one gdzieś tam czerpią swoją inspirację właśnie z literatury, może z jakichś obrazów, może...
Mm. One się, one się opierają, to są, to są rekonstrukcyjne stroje, więc one się opierają na, na strojach, na wykrojach historycznych.
Mhm. Aha.
To są stroje wczesnośredniowieczne i, i to nie są stroje fantastyczne, tylko stroje historyczne.
Mhm. Mhm.
I jedyną fantastyką, która mi się tam właściwie wdziera, to jest to, że niekoniecznie zawsze się trzymam na przykład kolorystyki um, w krajkach, ponieważ no, tam wiadomo, są kolory, które dziś są piękne, ale wtedy na przykład nie byłyby osiągalne w takiej e, intensywności albo
Mhm, mhm. Mhm.
w takiej gamie i ja mimo wszystko no, tam wybieram te krajki w taki sposób, żeby, żeby, żeby mi się podobało, bo zawsze mam ten malutki haczyk, że ja jednak jestem fantastyką, a nie... Ale staram się, bo też używam tych strojów do, do takich pokazów, do lekcji, które przeprowadzam w szkołach, czy, czy w jakichś domach kultury, w bibliotekach.
Mhm.
I wtedy mogę wyjść w tym stroju i powiedzieć dzieciom, czy tam słuchaczom, że tak kiedyś ubierali się Słowianie, nosili giezło, nosili sukienkę, sukienki były szyte tak, zobaczcie, tu mamy takie śmieszne trójkąciki pod pachami.
Mhm.
Takie, wiesz, mogę to wszystko pokazać. Mogę pokazać na przykład, że mieliśmy płaszcz z półkola, który nam się wszystkim tak pięknie kojarzy, ale Słowianie go nie nosili.
Mhm.
<laughs> My mieliśmy płaszcze z prostokąta i mogę o tym wszystkim opowiadać na podstawie tych strojów, więc te stroje to nie jest jakaś fantastyka, tylko to jest akurat ta część rekonstrukcyjna, którą robię.
Mhm. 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 No to w takim razie ostatnie pytanie na sam koniec. E, jakie jeszcze masz ukryte talenty? <laughs> Bo jest tego sporo. <laughs>
<laughs> Um, ja nie wiem, czy to są talenty, bardziej takie mini pasje, bo ja się wiecznie czymś, w czymś się wiecznie zakochuję.
Mhm.
Ja mam po prostu taki chyba umysł taki, ja się wiecznie zakochuję w, w, w nowych rzeczach, które mogę robić, mam nowe pasje i jednocześnie muszę się tam trzymać hola hola, Krajewska, bo tobie czasu już nie starczy na wszystko. I przede wszystkim pisz. A z drugiej strony y, mam tak całe życie również, jak idzie o nowych znajomych. Jeżeli kogoś poznaję i on mi się bardzo, y, przypadnie mi ta osoba do gustu, to ja się po prostu natychmiast jestem po prostu zafascynowana i kocham tą osobę.
Mhm.
Ja jestem po prostu jak ten pies od lotu. Poznałem cię i kocham ciebie. <laughs> I potem dopiero jak ktoś mi już tam sprzeda plaskacza, to dopiero ojej, to zły pan. <laughs> No i tak samo mam z pasjami. Kiedyś się bardzo, um, bardzo mi się podobało, bardzo mnie relaksowało y, transfery na, na słoiki, na drewno. Robiliśmy takie fantastyczne rzeczy. To się przydało, jak organizowaliśmy grę miejską i potrzebowałam zrobić po prostu jakieś takie y, zabawki, gry do tej, do tej, do tej, do tego eventu. I wtedy te moje transfery na drewno fantastycznie się sprawdziły, no bo były w klimacie, a jednocześnie nie musiałam ich rysować. To myślę, wszyscy docenili. <laughs> A, ale niestety no, to jest zawsze tak, że jak zaczynasz coś robić i to ci nawet sprawia przyjemność, ale z tyłu głowy masz ciągle, że okej, to ci pożera jakąś tam ilość czasu.
Mhm.
A wszyscy pytają, kiedy inny tom, kiedy trzeci tom i nawet jeżeli wrzucasz coś w stylu proszę Państwa, zdobyłam Mount Everest! Cudownie, a kiedy będzie trzeci tom?
Kiedy trzeci tom?
<laughs> No to z drugiej strony ja rozumiem też, bo kurczę, no męczę się z tym.
Aha. No tam już fani na szpilkach.
Tak, tak.
<laughs>
Ale wiecie, ja już wiem, jak to się skończy. <laughs> I no jakoś tak najpierw próbowałam długo, długo zastanawiać się, co tam, znaczy chciałam to spiąć tak, żeby wszyscy byli na pewno zadowoleni i stwierdziłam, że um, chyba Grzędowicz powiedział kiedyś takie fajne słowa, że książka musi powstawać tyle, ile musi.
Mhm.
I coś takiego jak deadline'y to jest dla mnie na przykład jako dla autora zabójstwo kompletne. Wiem, że są ludzie, którzy potrafią się właśnie wtedy spiąć i to jest coś, co ich motywuje absolutnie. A dla mnie to jest coś, co mi zabiera kompletnie jakąkolwiek twórczą moc i ja po prostu potrafię się ślinić na klawiaturę godzinę i patrzeć na, ka- na kalendarz i myśleć sobie, Jezus Maria, mam jeszcze tylko miesiąc. <laughs> I dla mnie to jest tragedia deadline'y, więc w którymś momencie teraz już na przykład przesuwaliśmy te deadline'y z moim wydawcą, teraz już stwierdziłam, że ja po prostu tę książkę mu prześlę, jak ona będzie gotowa, bo cały zeszły rok miałam bardzo trudny rok w ogóle, tak prywatnie i i ona, to się też odbiło na moim pisaniu, zblokowałam się tam kompletnie, także no nie byłam w stanie za bardzo pisać i to mnie dodatkowo stresuje.
Mhm. Mhm.
Im bardziej wiem, że nadchodzi termin i im bardziej wiem, że mam mało i nie zdążę, tym bardziej nie jestem w stanie pisać.
Mhm.
Więc no niestety pod tym względem jestem artystą i <laughs> po prostu się nie da się. Nie, nie umiem tak pisać na akord i chociaż się próbuję nauczyć, ale to jakoś tak słabo. Trzeci tom na pewno będzie. Eee, będzie. I kiedy on już wyjdzie, to zaręczam wam, że to nie będzie miało żadnego znaczenia, ile na niego czekaliście. <laughs> Eee, poza tym mm, aha, inne pasje to, mm, to, to myślę, że one też się tam gdzieś po drodze otwierają właśnie dlatego, że tak jak człowiek jest taki zblokowany, to, to mózg sobie trochę szuka takiego trochę wyjścia, jakiejś odskoczni i pojawiają się właśnie jakieś takie fajne pomysły.
Mhm. Tak. Odskoczni. Mhm.
Najwięcej pomysłów mam wtedy, kiedy siedzę i właśnie mam ten moment ślinienia się na klawiaturę i wtedy nagle wpada się do głowy, o, <laughs> a może bym tak?
<laughs> Ślinienia się. <laughs>
<laughs> Albo właśnie patrzysz, ponieważ ja również kocham ukulele od zeszłego roku i mam powieszone ukulele przy, przy w tym moim kąciku takim pisarskim.
O.
I właśnie wtedy, kiedy najbardziej muszę pisać, wtedy najbardziej patrzę na to ukulele <laughs> i bym grała.
Zachęca, tak?
Tak.
<laughs>
Mam również okarynę. Obiecałam sobie, że nauczę się na niej grać. Na razie umiem grać dwie melodie. <laughs> Ale to wszystko jest takie, wiesz, no milion, milion rzeczy, które mózg próbuje, próbuje znaleźć.
Mhm. Tak.
No.